Siemaneczko, z tej strony Kitty Anax, dzisiaj będziemy nagrywać, jak będziemy otwierać lalkę Color Reveal. I będzie bardzo fajnie, zostawcie subskrypcję na moim kanale, łapeczkę do góry i lecimy z odcinkiem.
Dobra, a tak na serio to no, będziemy nagrywać, jakby, no. Nieważne, co ja mówię w ogóle dzisiaj, w ogóle mam dzisiaj imieniny. <laughs> Dziękuję, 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 no. No. Więc lecimy z otwieraniem, no, proste, no. A więc tak, coś dzisiaj, no, odwala mi, tak, dokładnie, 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 tak. Otwieramy! Tak, tam mam konie narysowane, nudziło mi się. No nie mogę tego otworzyć. O, parat. Uuu. O, jak poszło łatwo, ojej. A w ogóle tu jest takie krzesełko, gdzie ta Barbie będzie siedzieć. No. A więc tak, otwieramy. Ojej. O, o, o. Okej. A no tak, po wodę będę musiała iść. I no, czekaj, tylko myszkę odłożę, żeby tu się nic nie pobrudziło, bo znając mnie, to jest bardzo możliwe. No, a więc... Dobra, ui! Wszystko trzeba wyjąć, bo no... Ojej, ale trzosłam, no. Kitty Anax, co ty robisz? Najpierw zacznijmy od małych, bo zawsze się zaczyna. O. Tu nie widzicie, więc na dół wam ten. Są takie buciki, zobaczcie. Są takie, takie, okej. Tu nic nie lata na ziemię może. Sorry, że wam tak, no. Sorry, że jak będzie mnie słabo słychać. No, o. Szczotka, wow, mega! O nie, tu jeszcze było. A to jest do wody? To nie, nie do wody, okej. Aha. Co tu jest? Ale to małe jest, no co wy? Teraz ubranko, które też nie jest do wody. I nie mam pojęcia, która to może być. Nie chcę sobie zdradzać, więc to pognieciemy i wyrzucimy. Pa, pa, śmieci. Śmieci tu są! <laughs> Lecę po wodę! Jestem już z wodą! Dobra, a więc tak, bo... O, nieważne, okej? <laughs> Otwieramy laleczkę. No. Uj. Najpierw od nóg zacznę. Wow. O, ale ładna. Uuu, cześć, będę Margarita. Nie, no nie wiem, jak ona ma. Popatrzcie.
Patrzcie na to. Ona ma długie włosy, jak ja lubię takie lalki. Uuu, my, uhuhu. O, jedy. Chlupa, chlup. Ale chlupie! O, rozpuszcza się! Patrzcie na to! Rozpuszcza się! La, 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 la. La, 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 la. Ale tańczy mega. Wow, mega! Wow, mega! Wow, mega, jak to Patty mówi. Wow, mega! Skrzynka i oferta zimniała papierka. Wow, mega! <gasps> Ale ładna! W sumie tak jak wszystkie lalki, no. A, gdzie jest ta instrukcja, którą wyrzuciłam? Mam. Ona ma na imię, nie wiem jak. Mhm, dokładnie. Ja mówię tak wow, mega, ona ma przecież fioletowe włosy trochę. Para to, patrzcie, patrzcie, to jest ona. Nie ma imienia. Możecie wymyślić na dole w komentarzach, jak może mieć na imię. Jest jeszcze brudne? Bo ja już nie wiem. Jest jeszcze brudne? Chyba tak, albo nie? W sumie? Ludziska! Powiedzcie mi, czy to jest... Albo jak na was mogę mówić? Kociaczki, tak, kociaczki będziecie. Kociaczki, to jest takie ten, to jest dobre? Co? Co? Dobre to jest? Co? Dobre? Dobre? Chyba tak, co? Dobra, nie wiem, wyciągam ją. Nie mam papieru! <gasps> Idę po papieru! Mam papier! Wyciągam ją. Dobra, a więc tak, widzimy się za chwilę, jak ja to wyciągnę. Ona jest jeszcze brudna na pupie! To ona jest brudna na pupie! Szybko trzeba ją umyć. Więc tak, umyłam ją już i teraz trzeba ją ubrać. He, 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 widzimy się, jak już ją umyję. Ja wiem, ja idę po zimną wodę, bo musimy zobaczyć, jaki ona ma jeszcze makijaż. Czekajcie. Uuu. Gdybym jestem, tak jestem bardzo mądra, miałam przynieść małą kubeczkę, przyniosłam w tym samym. To jest bardzo lodowata woda. Brrr. Spokojnie, Kitiana. Dobra, teraz moczymy tak. I patrzcie, ono tak. Hopsa. A. Gdzie to miało być?
Chwila, dobra? Tak dobrze widzicie, ona jest na odwrót w wodzie. A chyba nie powinna się moczyć włosów, co? Powinna. Bo pasemko tam pisze, że jest. Tak, znalazłam to. Może lepiej ją wyciągnę już? O nie, utknęła. Aaa, szybko. Aaa. Dobra, a więc już ją wysuszyłam. Tak, musiałam jej suszyć włosy, bo zachciało mi się ją włożyć całą do wody. Dobra, teraz trzeba ją ubrać. Jestem już ubrana i uczesana, za chwilę wam pokażę. I ci, którzy napisali imię, już nie muszą pisać imienia. Będę bardzo wdzięczna i dam serduszko. I to będzie moje drugie imię, ale ja mam na imię Patty Montanow. Nie no, żartuję. I no, bardzo ładna jest. Bardzo mi się podoba w ogóle jej styl, choć te nogi takie, wiecie. No, bardzo ładna jest. Możecie ocenić, ja nie umiem ocenić. 10 na 10, no po prostu nie mam do czego się doczepić. No, dosłownie nie mam. No. Więc no. No. Zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję, jeżeli chcecie takich więcej porąbanych filmików z otwierania lalek. Gdzie mnie to. Dobra, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.